Wiesiek, no ja to ten temat, te ziarno wiary, to wiem, że no nieraz brakuje mi tej wiary. Nieraz jest tak, że jestem bardzo daleko, nie? I wiem, że kiedy we mnie jest ten egoizm, nieuczciwość, uraza i lęk, to nie ma wiary, nie? Jestem daleko od Boga. I żeby się do Niego przybliżyć, to biorę te narzędzia, które mi tam przekazali nasi bracia zza Wielkiej Wody i dzwonię, modlę się, pomagam innym jak mogę. Po prostu nie zajmuję się sobą. Całym sensem i różnicą między terapią a tą wspólnotą to jest to, że ja tutaj mam się zająć kimś innym. Nie? Że przychodząc tutaj, dzisiaj przyszedłem, żeby komuś pomóc, nie? Ale tej osoby nie ma akurat. Ale ja przyszedłem, nie? Taki po prostu uwierzyłem w ten styl, że pomagając innym, pomagam sobie. Nie? I nie interesuje mnie to, czy tam ktoś tą pomoc przyjmie, czy nie przyjmie. Ja muszę być gotowy. Nie? Chyba jest w jednej z naszej tam, też się czyta na koniec meetingu zawsze coś takiego, że kiedy widzę, za to jestem odpowiedzialny, za tą wyciągniętą dłoń. Nie? I to ja mam tą dłoń wyciągać. To już nie jest jak tam w tej starej naszej wspólnocie, że żeby zdobyć kogoś numer telefonu, to a po co ci mój numer telefonu? A kim ty jesteś, że ty w ogóle chcesz mój numer telefonu? Nie? Tak po prostu kiedyś było. Nie? A już jak brać numer telefonu od kobiety, czy tam coś, teraz jest to bardzo fajnie jakoś zrobione, że jest to normalne. Nie? I to jest, ja też mam takie hasło, co tutaj jest w Wielkiej Księdze, że wiara bez uczynków jest martwa. Nie ma wiary.
Dzisiaj Jacek takie pytanie dał na tej grupie WhatsAppowej, nie? Czy jak mam lęk, to Bóg pomaga mi go zabrać i tak dalej. Oczywiście pomaga, ale jak ja zaczynam działać, nie? Jak ja zaczynam coś robić. Samo przyjście tutaj dzisiaj dla mnie bez roweru, no było po prostu jakimś wyzwaniem, nie? Że nie na rowerze, tylko na piechotę. Ale musiałem, bo zaraz kumpel przyjeżdża i jedziemy dalej na inny meeting, bo tam też trzeba pomagać, nie? A wiele lat temu założyłem tą grupę <clears throat> i też mi jest bliska sercu. Właśnie bliska sercu, nie? Bo coś tam czuję, nie? A kiedyś to czułem, <laughs> jak jechałem przez to miasto, tutaj rąbnąłem tego, tu tamtego, tu tamtego. Później <laughs> przyszedłem do wspólnoty, to ten neon zakładałem, te biura robiłem, <laughs> tutaj miałem inne, nie? Przez te 15 lat, co nie piłem, miałem wiele takich rzeczy. Pamiętam ze świętej pamięci z Szalonym, nie? Żeśmy konserwowali neony warszawskie. Philipsa, tam, teatrów różnych i tak dalej, radia. No i takie miałem wspomnienia. A dzisiaj mam właśnie takie, że coś tam ludzie są mi bliscy, nie? I to jest jedno. A drugi temat to był ta lista uraz. Ja ostatnio na Pendolino miałem tam ścięcie z jakimś, bo to są <laughs> najgorsi ludzie, co mogą być, którzy uważają, że wszystko wiedzą. Nie? Już sama definicja, że ja wiem, co często też mi się zdarza, no i z tego powodu są różnego rodzaju kłótnie. Ja wiem, nie? To jest najkrótsza definicja, znaczy krótsza jest wiem, egoizmu i egocentryzmu, nie? Ale no, też się na to łapię, że jestem przekonany, że ktoś popełnia błąd i tak dalej i staram się tego. No i ktoś mi tam zwrócił uwagę, że w 8. kroku w liście osób skrzywdzonych ja nie mogę wypisać siebie. Nie? Nie mogę po prostu.
Nie to, że tak jak rozmawiałem z wieloma z naszej wspólnoty, mówią, wszystko jest indywidualna sprawa, że tutaj nikt nic nie musi, nie? I tak dalej. I ja wam powiem, że doszedłem do tego, że ja nie wiem, jak byłem skrzywdzony przez ten alkoholizm i do tej pory jedyne, co mi się tam rysuje, to jest to, że mam tam kolano zerwane, nie? Jak tam schodzę na jakieś mityngi po schodach, to widzę, a mówię, kurczę, blade, to jest moja, tak się skrzywdziłem. A nie, prawda jest zupełnie inna. Nie? Ja się skrzywdziłem swoimi ulicznymi nawykami, nie? Brakiem jakichś, miałem różnego rodzaju zasady, a jedną z zasad było to, że jest to ekscentryczny dans, słaby jest bez szans, znów ruszamy w dans, w ten trans, nie? To było Jonasza Kofty. I koń ma duży łeb, niech się martwi, nie? No i tam wiele innych, tam nie ma przebaczenia, nie? Jak ktoś mi podpadł, to jakie tam wybaczenie, jakie przepraszanie, jakie tam zadośćuczynianie. I to tym sobie wyrządziłem najwięcej krzywd, nie? Takim podejściem przez wiele lat życia, nawet jak nie piłem. Nie? Tymi swoimi ulicznymi zasadami, albo czarne, albo białe, nie ma koloru pośrodku, nie? Jakieś tam wyimaginowane, muszę już kończyć.